Bal Manekinów Bruno Jasieńskiego to bardzo interesująca sztuka, moim zdaniem. Czemu akurat teraz Teatr Polski podjął to zadanie, żeby ją wystawić?
Intuicyjnie chyba pomyśleliśmy o tym przedstawieniu, ale też czas się taki zapowiadał. Od jakiegoś momentu śledzimy to, co się dzieje na świecie i w momencie, kiedy chwieją się systemy społeczne, gospodarcze, polityczne, kulturowe, wzniecają się nowe rewolucje, to wydaje się, że ten tekst, co prawda już trącący lekko myszką, ale jednak napisany w czasach rewolucji kraju rad, w rodzącym się Związku Radzieckim w latach, na przełomie, tak, w latach 20.
Jeszcze po rosyjsku.
i 30., napisany po rosyjsku przez polskiego pisarza, wydaje się pobrzmiewać bardzo aktualnością. Jak ta aktualność będzie naprawdę pasowała, no to będzie zależało od tego, czy to wszystko, co zrobiliśmy w tym przedstawieniu, uda się przenieść przez rampę. Dokonaliśmy wszelkich starań. Jednym z tych starań jest to, że w tym przedstawieniu współtwórcami są Adam Zieliński, Łona i Andrzej Mikosz-Weber oraz Paulina Andrzejewska jako choreograf. To jest dwójka tworząca ten duet raper Łona Weber i Paulina Andrzejewska choreograf. No, młodzi szczecinianie, dosyć już znani i no i troszeczkę funkcjonujący w tym undergroundzie, takim powiedziałbym. To mi się wydaje, że to bardzo pasuje do opisu pewnej rzeczywistości, to znaczy do tej zderzenia tego, co jest światem ludzi marginesu i światem tych, którzy o tym świecie decydują.
Nie? A pomysł o tym, żeby właśnie zatrudnić do tej sztuki pana Łonę i Webera, to właśnie pana pomysł.
No tak się złożyło, no bo <laughs> jak się jest reżyserem, to się o takich rzeczach myśli.
Czy on jest integralnie związany z koncepcją całości?
On jest podstawową częścią tego pomysłu, udział tych młodych twórców. Znaczy to jest nadanie tego, powiedziałbym, tego dzisiejszego rysu, tego rysu XXI wieku, tego, co mogłoby ten tekst Bruno Jasieńskiego tak bardzo ożywić współcześnie i nadać mu taką bardzo odpowiednią Sugestię opisującą rzeczywistość. Gdybyśmy to tylko wzięli tak jeden do jeden, tak jak to zostało napisane prawie 100 lat temu, to sądzę, żebyśmy w wielu rzeczach tak po prostu uśmiechnęli się i też nie za bardzo się tym zainteresowali. Jednak język jest już dzisiaj inny, przekaz informacyjny i w ogóle taki komunikat intelektualny jest szybszy. No w ogóle rzeczywistość się przecież zmieniła. I to samo musi być na scenie. To jakby, to jest dla twórców to jest rzecz, powiedziałbym, trochę powszednia. No po prostu korzystamy z tego, co kiedyś napisali wielcy literatury i próbujemy to przyłożyć do dzisiejszej rzeczywistości, ale ją troszeczkę modyfikując tą swoją własną pomysłowość. No, to musi być dzisiejsze, to musi być dla dzisiejszego widza komunikatywne, coś znaczące i interesujące. Padło na Adama Zielińskiego i Łonę i na Andrzeja Mikosza-Webera, bo po pierwsze są Szczecinianami, po drugie naprawdę w tym, co robią, należą do czołówki i to nie jest bez znaczenia, czyli gwarantują naprawdę wysoki poziom tego, co robią. Mam nadzieję, że aktorom uda się to wszystko przekazać.
Być może też przyciągną młodszą publiczność, która jeszcze w teatrze na przykład w ogóle nie była.
To jest... Powiem tak, jeśli przedstawienie będzie w ogóle dobre i czy kontrowersyjne, czy w ogóle takie, które zaintryguje, to wszystko to, co sprawi, że do tego teatru przyjdą na to przedstawienie ludzie, będzie dobre. Ale to nie może być zabiegiem samym w sobie. To znaczy, ja mam poczucie, że jednak najważniejszą rzeczą jest to, że to w sensie artystycznym ma swój sens i dlatego oni są w tym przedstawieniu.
Ładnie. No i Bal Manekinów doczekał się już w Polsce wielu inscenizacji i także filmu z 1979 roku, a w 2010 roku została wystawiona ta sztuka przez pana Ryszarda Majora.
Tak.
Czy widział pan tą sztukę w tej wersji i czy w jakiś sposób pana może zainspirowała?
Tak. Tak. Więc ja o tym naszym Balu Manekinów myślałem jeszcze wcześniej, niż Ryszard się tego podjął. Byłem nawet trochę tym zdziwiony, bo ta sztuka od paru lat nie była obecna, od parunastu lat nie była obecna na polskich scenach. Wbrew pozorom to nie jest często wystawiane przedstawienie. Ono ma jednak swoje Pewnego rodzaju inscenizacyjne trudności i mankamenty. To jest... No bo to jest tak. Historia jest o tym, że ucinamy posłowi głowę. Już sam ten fakt dla teatru jest trudny, dla filmu jest łatwiejszy, ale uciąć głowę, potem przyszyć ją komuś innemu, potem pokazać kogoś bez głowy. Teatr oczywiście jest teatrem wyobraźni i konwencji, w której można pewne rzeczy przyjąć, ale jednak pokazywanie takich rzeczy nie jest trudne. Poza tym ten świat manekinów. Świat, który pokazuje tę po prostu klasę społeczną, która jest klasą na uboczu, klasą trochę, powiedziałbym, najbardziej uciemiężoną, zdegradowaną, tak.
Zdegradowana.
No ale to są manekiny krawieckie. To też jest pewnego rodzaju jakiś rodzaj, taki powiedziałbym, teatru, no powiedziałbym raczej, który nie jest prosto i ciekawie pokazać. No bo to jest jednak pewna kwestia umowności. Dlatego troszeczkę ta sztuka, myślę, że mimo że ma swoją ciekawą wymowę, nie jest często brana na warsztat. Ona wymaga naprawdę jakiegoś pewnego takiego, powiedziałbym, specyficznego i bardzo odważnego podejścia i przekonania publiczności, że to podejście jest takie trafne. Czy nam się uda? Zobaczymy. No to jest, powiedziałbym, chodzenie po ostrzu noża. No, łatwo się można omsknąć. Mam wrażenie, że będziemy bliżej tej prawdy, no ale zobaczymy. Było wiele wystawień, ale niewiele było ważnych. Pierwsze to było Jarockiego, w 1957 roku to w ogóle była prapremiera światowa pana Jerzego Jarockiego. Drugie to było ważne Warmińskiego w Teatrze Ateneum. Gdzieś to były lata 60., przełom 70.
60.
Potem jeszcze się mówiło głośno o przedstawieniu pana Jacka Wekslera w Teatrze Współczesnym. Widziałem ten bal manekinów, będąc młodym człowiekiem bardzo, pamiętam. I to chyba były takie, można powiedzieć, chyba ważniejsze inscenizacje tego przedstawienia. Jakie będzie nasze? Zobaczymy, czy się wpisze, czy się nie wpisze.
To dziękuję.
Jakąś tam małą historię, mniejszą lub większą.
Dziękuję bardzo za rozmowę.